Szanowni Państwo, nazywam się Sylwester Śmiech i witam Państwa w naszej dzisiejszej audycji. Dziś moim i Państwa gościem jest pan Kazimierz Bachanek. Witam serdecznie.
Dzień dobry Państwu.
Działacz opozycji antykomunistycznej, członek Solidarności, członek władz Ruchu Odbudowy Polski, współpracownik premiera Jana Olszewskiego, radny miasta Świdnik. A tematem naszej dzisiejszej rozmowy będzie działalność opozycji demokratycznej w czasach PRL, a także Lubelski Lipiec. I chciałbym, żebyśmy naszą rozmowę rozpoczęli od zagadnienia Lubelskiego Lipca. Gdybyśmy przyjrzeli się komentatorom publicystycznym, historykom, to gdzieś ta rola Lubelskiego Lipca jest ograniczana, mimo tego, że Lubelski Lipiec zainspirował wydarzenia na Wybrzeżu, także w kontekście walki z systemem komunistycznym, jest on gdzieś pomijany. Jakby się pan do tego odniósł? Z czego to wynika?
Proszę <clears throat> Państwa, nie ulega wątpliwości, że wydarzenia lata 1980 są wielkim kapitałem i wiele środowisk próbuje jak gdyby przywłaszczyć sobie pierwszeństwo. Nie ulega wątpliwości, że lato roku 80, czyli gorący lipiec, miał miejsce na Lubelszczyźnie, a konkretnie w Świdniku, w zakładach WSK Świdnik, którego byłem tam wtedy i przez długie lata pracownikiem. <clears throat> Nie ulega wątpliwości, że nic się samo nie zrobi i naszą rolą lokalną jest, aby ten fakt historyczny przywołać do pamięci i ustawić we właściwym kontekście. Ja powiem tak, <clears throat> ponieważ stan wojenny i Solidarność bardzo silnie wpłynęły na moje życie, powiem, że nawet stałem się człowiekiem bardziej głębiej religijnym, jak wcześniej to było. I tu przywołam spór z Panem Bogiem o Sodomę i Gomorę. W każdym bądź razie, jeżeli tam chodziło o to, jeżeli się znajdzie 10 sprawiedliwych, to te miasta będą ocalone. Nie znalazło się. I Ten wątek, tą myśl przenosząc <clears throat> do naszej dyskusji, jeżeli u nas znajdzie się tych 10 biblijnych, to my ten porządek zmienimy i historię ustawimy wedle rzeczywistych faktów.
Mhm. No bo tu warto jednak zauważyć, że zarówno sposób walki z systemem komunistycznym, zarówno praca, która została wykonana właśnie w trakcie Lubelskiego Lipca, bezpośrednio rzutowała na wydarzenia na Wybrzeżu. Ale przechodząc trochę dalej, gdyby pan mógł ocenić, jakie wydarzenie najbardziej pan personalnie zapamiętał w trakcie tego Lubelskiego Lipca, to, które odcisnęło na panu największe piętno?
Lipiec roku 80 i później konsekwencje tego lipca były u mnie cezurą mojego życia. Ale to, co najistotniejsze, to wniosły strajki w Świdniku, bo <clears throat> od tego zacznę, to było to, że chyba po raz pierwszy załoga nie wyszła na ulicę. Wydaje mi się, że ten wariant byłby oczekiwany przez ówczesną władzę, dlatego że bardzo łatwo wówczas jest wyrządzić prowokację, zadymy, ktoś by mógł rzucić kamieniem w szybę i tak dalej, jakiś okrzyk. I temu całemu wydarzeniu propaganda by nadała wyraz chuligański. Natomiast to, że potężna grupa ludzi, wtedy pracowało w zakładzie około 12 tysięcy, w tym wiecu wzięło kilka, 7, pół tysiąca gdzieś ludzi w jednym miejscu, spowodowało, że myśmy dali przykład innym zakładom, innym miejscowościom w Polsce, że ta forma jest godna do powielenia i ona w całym kraju później była kontynuowana. A więc naszą niewątpliwą zasługą jest jak gdyby nowa forma protestu.
Zbliżamy się do bardzo wyjątkowego święta. 31 sierpnia upamiętniamy rocznicę podpisania porozumień sierpniowych. To bardzo wyjątkowe wydarzenie w historii Polski. Jednocześnie CBOS, przeprowadzając badania sondażowe wśród respondentów, zauważył, że 28% osób badanych w badaniu, głównie osób młodych, nie ma rzetelnej wiedzy na temat powstania Solidarności i porozumień sierpniowych. Gdzie by pan umotywował to zjawisko, że my po odzyskaniu niepodległości w roku 89 no nie zbudowaliśmy takiego kapitału społecznego, który miałby faktyczną taką świadomość?
Zadał mi pytanie, na które <clears throat> nie jestem w stanie kategorycznie odpowiedzieć. Nie ulega wątpliwości, że przekaz historyczny uzyskujemy najpierw w rodzinie, w środowisku, ale najważniejszym źródłem przekazu są media, które no nieobiektywne były cały czas. W zasadzie dopiero od paru lat tak szerzej o tym mówimy. Chyba nie dam prostej odpowiedzi, <clears throat> gdzie należy szukać takiej bezpośredniej przyczyny, ale na pewno jeden z argumentów jest to, żeby przypisać ten wybuch strajków w roku 1980 pewnym środowiskom. Dwa, żeby przyczynę tych zmian, tego przełomu politycznego przenieść no niestety na wybrzeże. A przecież Solidarność i czy strajk w Świdniku, czy później w innych zakładach Lubelszczyzny i w Polsce, one były kontynuacją oporu przeciwko władzy ludowej, komunizmowi od samej wojny. Więc my po prostu braliśmy udział w pewnym procesie, który trwał bardzo długo i wtedy nastąpiła erupcja. Jeżeli <clears throat> nie byłoby Świdnickiego Lipca i Lubelskiego Lipca, prawdopodobnie byłby jakiś inna okoliczność, która skutki by miała podobne czy może krwawe, trudno mi powiedzieć. Ale wracając do pana pytania, na które nie daję wprost odpowiedzi, przywołam tu słowa, to są prezydenta Roosevelta. Róbmy co możemy, tam gdzie jesteśmy i narzędziami takimi, jakimi dysponujemy. I to, że ja się dzisiaj tu znajduję w tym studio, jest właśnie realizacją tych przykazań. Nikt za nas nie napisze historii, nikt za nas nie zrobi zmian, a to, co nie jest zapisane, nie jest utrwalone na taśmie filmowej, po prostu znika z pamięci. Więc dziękuję, że panowie podjęli taką inicjatywę. No ja jako jeden z bardzo wielu uczestników mogę w tym studio po prostu coś powiedzieć.
Bardzo dziękuję panu za udział w naszej dzisiejszej audycji. Państwu dziękuję za uwagę. Serdecznie pozdrawiam. Sylwester Śmiech.
Dziękuję bardzo.